Natalia i Kuba, narzeczeni, koordynatorzy służby ewangelizacji we wspólnocie Effatha w Gliwicach, twórcy internetowego profilu Follow Him. Cześć, dzień dobry, witajcie.
Witamy,
Cześć.
Cześć.
witamy.
Podróż z Katowic zajęła długo?
Za długo.
3 godzinki. <laughs>
Narzeczeni jak idealnie się dogadują. <laughs> 3 godzinki za długo.
To była jedna odpowiedź, tylko rozbita na dwie części.
Kochani, na co dzień tworzycie profil Follow Him. Kiedy stwierdziliście, że wejdziemy z wiarą do internetu?
W sumie nie tak dawno.
Tak, to było rok temu, właśnie chyba dosłownie za parę dni będzie pierwsza rocznica kanału.
Mhm. Dokładnie.
Myślę, że warto wyjść od tego, jak w ogóle nasza droga z Bogiem się zaczęła, bo bez drogi z Bogiem nie byłoby kanału w
Kanału.
Mhm.
internecie, nie? To jest oczywiste. Myśmy się nawrócili, kiedy mieliśmy 17 lat.
Mhm.
Mój tata od zawsze był we wspólnocie, był człowiekiem wierzącym. Mi nie do końca było z tym po drodze.
Nawet jak się spotykaliśmy, to ja mówiłam: Kuba, tylko pamiętaj, żadne kościoły w przyszłości, nic, nic, nic.
My nigdy tak nie będziemy.
Naprawdę byłaś...
Naprawdę, bo ja w ogóle nie byłam wierząca.
Ale ja byłem
O wow.
No.
znaczy w sensie nie, że do kościoła w niedzielę, nie, ale jakieś rekolekcje, wyjazdy, mówiliśmy, nie, nigdy tak nie będziemy, nie?
No.
No, jak widzicie, trochę się zmieniło.
Ale numer, a w ogóle bym nie powiedział. Powiedziałem, że na odwrót było, że to ty byłeś niewierzący, a ty byłaś
Bo zazwyczaj tak jest,
O
No.
nie?
proszę, no, ale coś takiego jest.
A to proszę.
Ale jakoś tak się potoczyło, mój tata w pewnym momencie stwierdził, że trzeba z moją wiarą coś zrobić, wysłał mnie na oazę, potem trafiłem na kurs Alfa, tam się prawdziwie nawróciłem.
Aha.
Z Natalką pojechaliśmy na rekolekcje, tak jest.
Potem była moja kolej.
No i tak nasza droga z Bogiem potem się w lepszych i gorszych stanach ciągnęła. Mniej więcej 3,5 roku temu już poszliśmy.
Ale to czekajcie, to jak się połączyły te dwie drogi, skoro ty byłeś w środowisku oazowo-alfowym, a ty byłaś niewierząca i...
Ja sobie po prostu żyłam. Bo ja po prostu...
No to jak się wam, tak, jak się przecięliście?
Znaczy Kuba na początku w ogóle nie powiedział mi żadnej alfie. Ja nie wiedziałam, co on robi w poniedziałki wieczorem, <laughs> więc ja się dopiero dowiedziałam pod koniec alfy tak naprawdę.
Ale to by, Michał, chodzi o to, jak się poznaliśmy w ogóle?
No bo to mnie ciekawi, jak się przecięły wasze drogi, skoro ty siedziałeś w kościele, a
Aha!
Byliśmy
ty...
No właśnie, właśnie.
w jednej klasie szkoły, od pierwszej klasy szkoły
A,
O,
podstawowej 12
okej.
tak, dokładnie.
lat w jednej klasie. I ulicę od siebie na osiedlu.
Okej.
Czyli ty się nawróciłeś na Alfie, a jak u ciebie było?
Kuba właśnie po tej alfie zaprosił mnie na pewne rekolekcje. No ja tak pojechałam troszeczkę z nastawieniem, dobra, pojadę, poznam może nowych ludzi. Nawet nie pojechałam tam z nastawieniem, żeby poznać Boga, tylko tak na luzie, spędzić fajnie, dobrze czas wśród znajomych. No ale muszę powiedzieć, że po prostu Bóg mnie dotknął w taki bardzo wyjątkowy sposób. Zawsze jak opowiadam to świadectwo, to mam wrażenie, że ono jest takie proste, takie zwyczajne, ale to, co wtedy towarzyszyło mojemu sercu, to jak ja się wtedy czułam, nawet pamiętam, że mój kolega przy śniadaniu raz powiedział: Natalia, podaj mi masło, jak jest taka zwyczajna sytuacja.
Mhm.
Ja mu podaję to masło. I tak patrzy na mnie: Natalia, ty promieniejesz, ty po prostu bijesz światłością, nie? I No to był właśnie taki czas, taki okres, w którym ja wiedziałam, że od tego momentu moje życie nie będzie takie samo.
Mhm.
Ale to znaczy, że jak wcześniej wyglądało twoje życie? Czy ty zmagałaś się z jakimś, no właśnie, nie wiem, brakiem pokoju w sercu, nie wiem, czułaś się nieszczęśliwa i Bóg przyszedł do tego w to miejsce, czy...
Mhm. Mhm. Wręcz właśnie przeciwnie. Ja po prostu byłam zawsze taka normalną, szczęśliwą dziewczyną, mam bardzo kochającą rodzinę, dobrych przyjaciół i tak dalej, dobre oceny, więc taka wzorowa uczennica. Naprawdę nic mi nie brakowało. Nic mi nie brakowało po ludzku. Ale myślę, że każdy człowiek, który nie doświadczył nigdy Boga, zawsze podświadomie czegoś szuka. I ja myślę, że ja podświadomie czegoś szukałam, no i właśnie w Bogu otrzymujemy pełnię, w Bogu otrzymujemy to, czego właśnie ja zawsze szukałam. I myślę, że na tych rekolekcjach właśnie tego doświadczyłam. Ta cząstka, która podświadomie czegoś szukała, to odnalazła.
Czyli poszliście za Panem Jezusem, wy zrobiliście Follow Him, potem staliście się parą narzeczonymi i stwierdziliście, no to Follow Him, ruszamy do sieci.
Tak.
No to dlaczego do sieci ruszyliście?
Dokładnie.
Wyglądało to w taki sposób, że praktycznie od samego początku czuliśmy, że kiedyś to nastąpi. Nie było to jakoś bardzo wyrażone, ale mieliśmy tak podświadome przekonanie, że prędzej czy później ten moment się wydarzy. Pamiętam, pewnego razu poszedłem do mojego wujka, w ogóle zanieść mu coś tak randomowo. A mój wujek czasami na TikToku oglądał jakieś profile chrześcijańskie. No i jak sam się wyrażał, za często mu się one po prostu nie podobały, nie?
Aha.
Były po prostu średnie, może na takie trafił. Natomiast pewnego razu mi powiedział: Kuba, wiesz co, oglądałem coś tam, beznadzieja. Weź ty zacznij coś gadać, mądry chłopak jesteś.
Mam nadzieję, że nie zobaczył Studia Raban wtedy.
Nie, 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 nie.
<laughs> Tak powiedział.
O tym jestem przekonany.
Nie mów na głos.
<laughs>
<laughs> Nie u nas.
No i wtedy pamiętam, że tak pomyślałem w sercu, okej, Panie Boże, to jeżeli w najbliższych dniach dasz nam jakieś potwierdzenie, no to pójdziemy w to. Potwierdzenia chyba nawet 3 przyszły w najbliższym czasie, rozeznawaliśmy to trochę.
Tak.
No i w pewnym momencie podjęliśmy decyzję, okej, no to czas start.
Na czym polega wasz kanał? Coś tam się dzieje? Co można zobaczyć, kiedy się wpisze Follow Him w internecie?
No na początku mieliśmy taką serię Million Little Miracles. Ona polegała na tym, że nagrywaliśmy takie krótkie świadectwa właśnie o takich drobnych rzeczach, że Bóg też działa właśnie w takiej codzienności, że wiadomo, można w sieci znaleźć dużo świadectw, że Bóg uzdrowił, prawda, Bóg wskrzesił, albo takie naprawdę potężne, mocne świadectwa. Natomiast myśmy też chcieli pokazać, że taki szary, nawet nie wiem, czy tak mogę to nazwać, po prostu, że każdy chrześcijanin może doświadczać Boga w codzienności, może otrzymywać małe i te większe świadectwa. Więc na początku właśnie mieliśmy serię tą Million Little Miracles, czyli milion małych świadectw, milion małych cudów, a teraz właściwie poszliśmy w takie po prostu krótkie rolki, w których właśnie ewangelizujemy, mówimy o tym, co nawet w danym miesiącu Jezus nam gdzieś przyniósł na modlitwie, albo właśnie o czym obecnie myślimy, albo na jakie naprawdę takie fajne treści się napotykamy. No i chcemy się dalej z tym dzielić.
Ale nie baliście się tego, że kiedy wyjdziecie z tym do sieci, to będziecie narażeni właśnie na hejt, na opinię innych ludzi, że ktoś może zacząć na to patrzeć, a co oni tam wiedzą właśnie, nie? Że oni jeszcze nie mają pojęcia, są tacy młodzi, dlaczego o tym mówią w ogóle?
Młodzi. No, nawet z tyloma komentarzami się spotykaliśmy, nie? Że tacy młodzi, jeszcze życia nie znacie.
Mhm. Mhm.
Tak, to prawda, ale szczerze mówiąc w ogóle się tego nie baliśmy.
Myślę, że my na wiarę, na życie z Bogiem patrzymy w taki sposób, że jeżeli to jest sens twojego życia, tak jak apostołowie mówili w dziejach apostolskich, my nie możemy nie mówić o tym, co widzieliśmy i słyszeliśmy. My musimy po prostu się tym dzielić, nie? I hejt, jakiekolwiek negatywne konsekwencje tego są naturalną koleją rzeczy. Jezus o tym mówił, nie? Posyłam was jak owce między wilki. Więc skoro wiemy, że te rzeczy będą się działy, to po prostu się na to nastawiamy, nie myślimy w tym w ogóle o sobie, myślimy o Królestwie Bożym, o Jezusie, bo to On jest sensem naszego życia. I jeżeli święty Paweł mówi, już nie żyję ja, tylko żyje we mnie Chrystus, no to my idąc tą postawą, patrzymy już tylko na Niego, a nie na siebie.
No dobra, no ale nie wierzę w to, że jak pojawiały się pierwsze komentarze, czy pod rolkami, czy pod filmikami i to były komentarze negatywne, typu co wy wiecie o życiu, no i tam możemy sobie wyobrazić, bo hejt...
Nawet śmierci nam życzyli.
Zdarzyło się.
No.
Naprawdę?
Tak, tak.
Ale nie, no serio?
Naprawdę.
Co prawda jeden raz, ale to
To straszne.
Tak.
było nawet zabawne.
I nawet, no właśnie, to powiedz o tym.
Mamy takiego stałego hejtera, który jest z nami już od dłuższego czasu.
<laughs> Tak.
Ostatnio nie komentował to.
Mówisz jak o członku rodziny takim, <laughs> hejtera.
No bo naprawdę ostatnio dłużej nie komentował i znowu wrócił, to powiedzieć, aż się wzruszyliśmy. Kurde, wrócił do
No,
Aha, no.
nas, nie? Już
mamy go w końcu.
Ale że jest po prostu zawsze, tak?
tęskniliśmy.
Co wrzucacie, to...
Tak, on jest zawsze.
Tak, co filmik?
No i jak się pojawił ten filmik, który życzył nam śmierci, to ten hejter, który zawsze po nas jedzie, w tym momencie napisał temu gościowi, słuchaj, wiesz co, ja się nie ze wszystkim zgadzam, co oni mówią, ale tutaj zdecydowanie przesadziłeś, powinieneś się ogarnąć, w ogóle co ty im mówisz i tak dalej, nie? Więc
Aha.
No więc nasi wrogowie zaczęli nas bronić, nie?
to było przezabawne. <laughs>
A my tylko tak siedzimy, nie odpowiadamy.
Że aż tak...
Kuba, patrz, szykuj go <laughs>
Aha, aha. No ale właśnie, no w sensie nie wierzę trochę w to, że się tym tak nie przejmowaliście, że...
Na początku pewnie.
No właśnie mówię o początku.
Na początku, no ja pamiętam, że ja myślę, że bardziej się przejmowałam niż Kuba, bo ja byłam nastawiona na te treści. Wiedziałam, że to nie przejdzie o tak, prawda?
No.
Ja wiedziałam, że będą jakieś takie nieprzyjemne komentarze i tak dalej. No wiadomo, że jak się tego czyta, jak ja na początku tego czytałam, no to wiedziałam, że no, że boli, nie, prawda? Troszeczkę to bolało, wtedy dzwoniłam do Kuby, mówię, kurczę, no Kuba, dzisiaj przesadzili, nie? Były jakieś tam różne rolki, różne filmiki, wow, dzisiaj przesadzili. Ale nie, mam wrażenie, że tak zawsze się po tym podnosiłam i potem właśnie przeczytałam jeden bardzo ważny fragment, który totalnie, ale tak totalnie zmienił totalnie mój mental i naprawdę muszę teraz ze szczerym sercem powiedzieć, że naprawdę się nie przejmuję hejtem, ponieważ w pierwszym liście do, znaczy w, no tak, w liście do Filipian, w pierwszym rozdziale, święty Paweł właśnie pisze o tym, jak właśnie był wtedy w więzieniu i pisze, słuchajcie, właśnie do kościoła w Filipi. Słuchajcie, ja jestem prawda teraz w więzieniu, ale w ogóle ja się niczym nie przejmuję. Wiem, że teraz wy, dzięki właśnie temu, że nabraliście takiej pewności, że ja teraz siedzę w tym więzieniu, zaczęliście bardziej głosić, super, good for you i tak dalej. I wiem też, że są ludzie, którzy kłamią, złorzeczą Chrystusowi i tak dalej, i tak dalej. I wiecie co? Myślą, że dzięki temu będzie mi gorzej w więzieniu, ale ja się w ogóle tym nie przejmuję, bo ważne jest to, że Chrystus jest uwielbiony, że mówi się o Chrystusie. I mnie to wtedy tak dotknęło, że Paweł, który był w więzieniu, mówi, że dobrze, że mimo wszystko, nawet czy to dobrze, czy źle, mówi się o Chrystusie. Ja mówię, kurczę, też chcę mieć taki mental. I totalnie zaczęłam żyć tym słowem i muszę powiedzieć, że naprawdę się nie przejmuję tym hejtem,
Mhm.
Po prostu, czyli hejt jest, ktoś tam pisze sobie coś i to
bo wiem, kim jestem.
Mhm.
tak przelatuje wam przez głowę. No ale...
A jakiego rodzaju to były w ogóle komentarze? Bo często jednak spotykamy się z tym w ogóle jako młodzi wierzący ludzie, nie?
Mhm.
Że to jest staroświeckie, że w ogóle co wy tam wiecie, że odlatujecie już, nie?
Mhm.
Jakiego to było, jakiej treści były te komentarze, które dostawaliście?
Ja myślę, tak przynajmniej mi się wydaje, że bardzo było dużo obrażania, nie? Do psychiatryka z wami. To bardzo dużo, nie? Że jesteśmy
Tak, tak.
Mhm.
psycholami, do psychiatryka, że mamy coś z głową,
Że sekciarze.
Mhm.
właśnie o, że sekciarze. No to bardzo, bardzo stałe.
To było to standardzik, nie?
Taki standardzik, że właśnie po jakimś czasie było takie, o, znowu coś o psychiatryku, o, znowu coś, że muszę właśnie iść się leczyć.
Mhm.
A przeszło wam kiedyś przez głowę, żeby już przestać to robić? Bo właśnie hejt, bo nieprzyjemne komentarze?
Nie. Absolutnie nie.
No, powiedziałeś jak taki gringos, tak.
<laughs>
Nie. <laughs> Czyli nie, w sensie No dobra, bo okej, mówimy o internecie, mówimy o komentarzach.
Nie.
Mhm.
Wiadomo, nie widzimy sami, może nie jesteśmy widoczni. A jak idziecie ewangelizować? No bo w końcu jesteście liderami, chodzicie ewangelizować, mówicie o Panu Jezusie nie przez internet, tylko robicie też to w praktyce.
Mhm. Tak.
Tak.
To jak wtedy z tym hejtem jest?
To jest bardzo różnie, bo zależy, w jakie środowisko idziemy. Mamy doświadczenia ewangelizacji ulicznych, gdzie po prostu rozmawiamy z różnymi ludźmi, których spotykamy w parkach, w ośrodkach miejskich.
Mhm.
Mamy doświadczenie ewangelizacji podczas kursów, które organizujemy dla bierzmowanych, więc też z młodzieżą, nie? To są zupełnie różne doświadczenia.
Mhm.
Natomiast powiem szczerze, że większość doświadczeń w tego typu zdarzeniach jest pozytywnych. Że naprawdę ludzie mają często lęk w sobie przed tym, żeby wyjść na ulicę, żeby mówić o Bogu.
Tak.
A prawda jest taka, że kiedy uświadomisz sobie, co tak naprawdę najgorszego może ci się stać, dochodzisz do tego, że w sumie no nic. I kiedy zaczynasz to robić, faktycznie zauważasz, że sytuacje, w których ktoś jest dla ciebie niemiły, ktoś cię potraktuje naprawdę w jakiś sposób taki, no niefajny, nie przypominam sobie, może jedną taką gdzieś się zdarzyła, nie?
No właśnie, bo chciałem zapytać, powiedzieliście o tym, że były takie sytuacje, gdzie szliście, mówiliście o Jezusie tak face to face i się spotykaliście z jakimiś pociskami, tak.
Ty chyba, Natalka, miałaś takie jedno mocne świadectwo, nie? W Skierniewicach.
Teraz ten korba idzie,
No właśnie, właśnie, właśnie.
Z tą taką babką starszą.
przewijanie teraz.
A, faktycznie, tak, tak, tak. Dobrze, że przypominasz, bo już tak dawno, że nie pamiętam, chyba 2 lata temu. Byłam właśnie z...
Kurde, myślałem, że powiedzieć 10 lat temu, tak dawno temu.
10 lat temu to byłam jeszcze babykiem.
Skleroza postępuje szybciej w tych czasach.
Okej.
No tak.
Nie, faktycznie byliśmy w Skierniewicach i szłam sobie kulturalnie właśnie z moją koleżanką, no i siedziała sobie starsza pani na ławce. Generalnie ja tak odbieram starszych ludzi, że zawsze są tak z założenia uprzejmi i tacy mili, więc mi się troszeczkę do nich lepiej i bardziej komfortowo podchodzi.
Mhm.
Ja mówię, dobra, na pewniaczku podchodzimy, że dzień dobry, my tutaj dzisiaj chcemy głosić Chrystusa, chce pani dzisiaj pogadać o tym.
Zmieniła w ogóle ton, nastawienie. Idźcie stąd. Idźcie stąd naprawdę, bo powiedziała, że mam właśnie wrócić się do szkoły właściwie, bo chyba nie mamy czego robić w życiu, skoro chodzimy tutaj i głosimy o kimś, kogo w ogóle nie ma, że powinniśmy iść do psychiatryka.
Aha.
I tak naprawdę myśmy tylko stały przed nią i słuchałyśmy to, co ona mówiła. I ja jedną myśl, którą miałam w głowie, była, jak ta kobieta jest zraniona. Jak ta kobieta musi być po prostu zraniona, nie wiem, może przez kościół, przez jakiegoś księdza, albo po prostu przez jakąś osobę, co głosiła mu może złą Ewangelię. Nie wiem, ale mam takie doświadczenie, że jak podchodzimy do człowieka i człowiek po prostu nie chce gadać o Chrystusie, to mówi nie, dzięki, do widzenia. A ona miała taką naprawdę ogromną nienawiść w sercu. Miała taką, nawet jak na nią patrzyłam, na jej oczy, miała taką ogromną nienawiść w tych oczach i mówię, że to na pewno musi być spowodowane jakimś zranieniem. Myśmy w takim razie pożegnały się, nie?
To jak w takim razie my powinniśmy reagować na hejt? W sensie da się jakoś tak go zniwelować, zrobić jakiś unik, albo może w ogóle nie doprowadzić do jakiejś konfrontacji. No, mówimy czasami o trudnych treściach, albo o Panu Jezusie chociażby i spotykamy się z hejtem, to jak się odpowiada? Hejtem na hejt? Pociskami na pociski, czy jak to zrobić?
W Biblii czytamy nie złem za zło, ale zło dobrem zwyciężaj. Wydaje mi się, że doprowadzanie do sytuacji, w których nie konfrontujemy się, nie doprowadzamy do sytuacji, w których ktoś nas może zhejtować, byłoby unikaniem brania odpowiedzialności za misję, którą Jezus nam powierzył. Idźcie i głoście Ewangelię wszystkim narodom. Więc tego zrobić nie możemy. Natomiast gdy już do takiej sytuacji stricte dochodzi, to myślę, no, że właśnie rozwiązaniem jest miłość.
No tu babcia ciśnie Natalii, nie? I...
Jest miłość, którą tej osobie możesz okazać albo przez dobre słowo, albo przez to, że nie będziesz zaogniał.
No ale jak to mam okazać jak mam dobro, miłość i dobro takiej Katarzynie, która po mnie teraz jedzie, ciśnie mnie, mnie wyzywa i jeszcze chce mnie pobić.
<laughs> Ojej.
No ja wiem, że nie wygląda, nie? Ale tu mam się...
Ja
Nie, no żartuję, ale oczywiście, no chodzi o taką osobę, nie?
myślę właśnie, że dobrze jest spojrzeć, tak jak właśnie ja spojrzałam na tą osobę, że naprawdę to, jak ta osoba reaguje, musi być spowodowane tym zranieniem. I ja na przykład staram się, to jest mój sposób, patrzeć z perspektywą zranienia. Potem jak odeszłam z moją koleżanką, współczuję?
Czyli współczujesz.
Oczywiście, że współczuję. Ale potem jak odeszłam też z moją koleżanką, to pomodliłyśmy się krótko za tą kobietę, żeby mogła spotkać jeszcze Chrystusa, żeby Pan Bóg w jakikolwiek sposób, nie wiem, otworzył jej serce, cokolwiek, ale myślę, że naprawdę każde takie zachowanie wynika z czegoś.
Mhm.
I tak samo myślę, że osoby w sieci, które hejtują i piszą takie komentarze, ja na przykład, kiedy mi się coś nie podoba w internecie, ja po prostu scrolluję dalej, prawda? Ja nie komentuję. I myślę, że z jakiegoś powodu ta osoba się zatrzymuje i pisze jakiś taki kąśliwy komentarz, bo coś boli ją, nie?
Jest też takie pojęcie, konstruktywna krytyka. Jaka jest różnica i czy powinniśmy zawsze zgadzać się na to, co widzimy w internecie, czy nie powinniśmy w takim razie w ogóle wyrażać swojego jakiegoś sprzeciwu albo negatywnej opinii? Gdzie jest ta różnica, żeby kogoś nie ranić, a jednocześnie na przykład napomnieć, kiedy jest taka potrzeba?
Ja się z tym absolutnie zgadzam, bo czasami ludzie boją się wyrażać o swojej opinii i takiej krytyki, bo boją się, że zostanie to nazwane hejtem.
Mhm.
Wydaje mi się, że oczywiście, że można. Na pewno w sieci jest to trudne, tak, bo forma pisemna jest dużo dłuższa niż na przykład forma mówiona, więc są ograniczenia techniczne, ale jeżeli chodzi o same podejście takie osoby do tematu, myślę, że to, co jest konstruktywną krytyką, to jest skupienie się na argumentach, a nie na emocjach. Znaczy, jeżeli na przykład ktoś nagrywa filmik, w którym na przykład rozkminia jakąś kwestię teologiczną albo po prostu dzieli się swoim świadectwem, swoją wiarą, no to możesz napisać: słuchaj, wiesz co, na podstawie Słowa Bożego nie zgadzam się z tym i z tym, bo jest tak i tak. Albo nie zgadzam się z tym i z tym, bo na przykład nauka mówi nam coś takiego.
Mhm.
I jak się do tego odniesiesz, nie? Zrobić to w kulturze i szacunku takim, jakim powinniśmy funkcjonować w Królestwie Bożym. Natomiast kiedy wchodzą emocje, wchodzą wulgaryzmy, wchodzą argumenty
Obrażanie się.
Obrażanie kogoś? Mhm.
dokładnie ad personam, no to w tym momencie, no to już traci w ogóle, nawet jeżeli tam jakaś merytoryka próbuje się przez to przebić, no to ona jest kompletnie zagłuszona przez całą resztę, nie?
No.
A czy dostawaliście te odwrotne słowa, słowa budujące, wspierające, taki pozytywny feedback, że to, co robicie w sieci, też zmienia czyjeś życie?
Mhm. Od rodziców. <laughs> Nie, żartuję, żartuję. Znaczy też od rodziców, ale
Bo tak szepnęłaś.
nie tak,
To.
A to było takie...
<laughs> że tylko od rodziców.
A!
Nie, mamy takie doświadczenie jednego bardzo mocnego świadectwa. Ufam, że będzie w przyszłości więcej, ale to było taki moment, w którym naprawdę Pan Bóg nam pokazał, że może wszystko.
Mm. Tak.
Napisała do nas pewna kobieta w wiadomości prywatnej, że chciała się z nami czymś podzielić, ponieważ pewnego dnia rano Pan Bóg do głowy włożył jej pewien fragment ze Słowa Bożego, który brzmiał: kiedy ty się modlisz, wejdź do swojego pokoju, zamknij drzwi, nie módl
Mm.
Mhm.
się w ukryciu, Ojciec, który widzi w ukryciu, odda tobie. I mówi, że cały dzień, pierwsze w życiu tak miała, że cały dzień jakiś fragment chodził jej z Biblii po głowie, nie? Nie wiedziała w ogóle, o co chodzi, była w pracy, wróciła do domu i jak chciała się wyluzować, to weszła na Instagrama. Ona wtedy w ogóle nas nie obserwowała. Pierwszy filmik, który jej się wyświetlił na tablicy, to była właśnie nasza rolka. Dopowiem jeszcze, że ta kobieta nazywała się Natalia.
Aha.
I trafiła na nasz filmik, w którym Natalka zaczyna ten filmik od słów Natalia, zacznij budować, Bóg do mnie powiedział, nie? Natalia, zacznij budować ze mną relację. I zaraz po tych słowach był fragment, gdy ty się modlisz, wejdź do swojego pokoju i tak
Mhm.
O.
Aha.
dalej, nie?
Mm.
Wow.
I powiedziała, że to było dla niej tak mocne, Bóg jej przez to pokazał, że naprawdę ją widzi, nie? Że jest dla niego bardzo ważna i od tamtego momentu miała dużo bliższą relację z nim. A co było w ogóle ciekawsze, dopowiem, że ta kobieta mieszka w Abu Dhabi, czyli w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, nie? Więc
Jakie jest prawdopodobieństwo,
No matko, w ogóle.
Na drugim końcu, tak.
że na nas trafi, nie?
Myślałem, że powiecie, że gdzieś ze Śląska w ogóle, albo coś, że to obok, a to jakieś Abu Dhabi w ogóle.
no, więc to było
No.
Wow.
naprawdę takie pokazujące wszechmoc Bożą,
Tak.
Okej.
nie? Że prawdopodobnie nigdy byśmy się z tą kobietą fizycznie nie spotkali, nie? Bo żyjemy na dwóch końcach świata, a dzięki właśnie mediom mogliśmy jej ogłosić dobrą nowinę.
A zdarza wam się zostawiać takie właśnie pozytywne komentarze albo wiadomości na innych profilach, na profilach twórców, żeby jakoś im dodać wsparcia, dodać odwagi do działania?
To jest ciekawe pytanie, bo chyba...
No właśnie ciekawe, bo jeszcze pod Studio Raban nie widzieliśmy.
<laughs>
Może
<laughs>
Ale jest tak
słabo patrzycie?
Albo patrzymy.
wielu twórców.
<laughs>
Ojejku, no ja chyba muszę się przyznać, że z mojej strony nie, bo ja naprawdę staram się też ograniczać social media. Ja wiem, bo głównie Kuba właśnie wrzuca nasze rolki na nasz kanał. Natomiast ja w ogóle wykasowałam wszelkiego Facebooka i Instagrama swojego telefonu, także naprawdę w ogóle praktycznie nie używam. Więc no muszę się przyznać, że niestety nie wspieram. Ale tych, których znam i tych, których mam w pamięci, zawsze się modlę, nie? Żeby po prostu Bóg prowadził ich kanał i to, co robią.
Czyli ty musisz za dwóch komentować.
No, sorry.
Też rzadko mi się zdarza, przyznam szczerze, więc <laughs> chyba mam...
Ale chyba czasami coś tam komentujesz o tym Follow Him.
Znaczy na Follow Him tak, ale żebyśmy innym twórcom pisali, może bardziej na YouTubie czasami, w takim profilu, który naprawdę śledzimy, obserwujemy.
Tak.
Natomiast, no tak jak Natalka powiedziała, raczej w social media, gdzieś tam poza takimi długimi filmami na YouTubie, to raczej staramy się spędzać jak najmniej czasu, bo jeżeli się tam nie głosi Chrystusa, to inaczej to jest po prostu złodziej, nie? I trzeba na to uważać.
A czy możecie dać takie rady osobom, które nas oglądają, jako też twórcy, jak zachować autentyczność w sieci, jak nie poddać się tej presji właśnie algorytmów, lajków i tego, że my wszystkim musimy się podobać?
Myślę, że taką rzeczą, którą powinniśmy zrobić i od tego w ogóle wyjść, jeżeli jako chrześcijanie chcemy coś tworzyć w internecie, to zapytać siebie, dlaczego to robisz. Jeżeli odpowiedzią jest właśnie like, właśnie komentarz, właśnie obserwacje i zasięgi, to lepiej tego nie rób, bo to nie o to w tym chodzi, nie? Jeżeli chcesz zacząć to robić, to moją radą jest to, nie skupiaj się na sobie. W ogóle nie myśl w tym o sobie. Skup się na tym, aby Słowo Boże było ogłoszone wszem i wobec. A jeżeli to jest Boży pomysł dla twojego życia, jeżeli On cię do tego zachęca, to On się o lajki, komentarze i zasięgi zatroszczy.
Ja bym tak właśnie tutaj nawet chciał podsumować, że w sumie no nie hejtuj, no ale z drugiej strony wydaje mi się, z tego co słyszę, że to chyba powinniśmy powiedzieć, że odłóż telefon <laughs> i wyłącz telefon, odinstaluj aplikację i co, i bądź dobrym człowiekiem, myśl nad tym, co mówisz, a jak słyszysz hejt, to reaguj na to miłością.
I nie koncentruj się na sobie.
Amen.
Nie koncentruj się na siebie. Popatrz, jakie ładne mamy wnioski w tym programie, widzisz?
Ładne. I klikamy follow him.
Follow him. <laughs>
Follow można zostawić na...
<laughs> Oczywiście dosłownie i w życiu, tak?
O!
Tak, zdecydowanie, zachęcamy.
Przede wszystkim w życiu.
Przede
<laughs>
<laughs>
wszystkim w życiu. Kochani, bardzo wam dziękujemy za rozmowę.
Dzięki.
Dzięki.